Zgodnie z wynikami ankiety, którą wrzuciłem na kanał parę dni temu, tworzę dla Was aktualizację ostatnich sliderów, które zrobiłem no parę miesięcy temu i były to slidery, które na pewno na ten moment są dobre, ale no mogą być jeszcze lepsze, ponieważ trochę aktualizacji we FC było, więc przydałoby się po prostu je zaktualizować. No i właśnie dzisiaj odcinek z aktualizacją tych oto sliderów z poprzedniego odcinka. Trochę ostatnio pograłem, trochę więcej, grałem co prawda na konsoli, nie na PC-cie, natomiast to akurat nie ma różnicy i pokażę Wam dzisiaj, na jakich sliderach ja gram aktualnie. Jeżeli chodzi o w ogóle ustawienia, no to zacznijmy sobie na początku od tego, że z istotnej rzeczy automatyczne strzały tutaj się wahałem, natomiast ja sobie to włączyłem, jest to dosyć ciekawe. Wspomaganie strzałów polecam Wam użyć sobie precyzję, żeby jednak było to troszkę wymagające, na początku jest to trudne, ale fajnie sobie potem to wprowadzić. Słuchajcie, istotne jest jeszcze to, żeby nie ustawiać sobie maksymalnej asysty na podania, a zwłaszcza na podania po ziemię. Warto zrobić sobie to na częściowe, a nawet na ręczne, także te trzy rzeczy ja proponuję się odzwyczaić od asysty i ustawić sobie na częściowe. Będzie to realistyczniejsze, a taki jest nasz główny cel dzisiejszych ustawień, dzisiejszych suwaków, więc wszystkie te oto podania polecam Wam po prostu ustawić sobie na częściowe, naprawdę, naprawdę warto. Dośrodkowania mam na asyście akurat, natomiast podania prostopadłe górą, podania po ziemi, zwłaszcza tutaj nawet wahałem się nad ręcznym, no proponuję tą całkowitą asystę usunąć, a cała reszta, szczerze mówiąc, dla mnie jest mniej istotna. Obrona, zaawansowana obrona, na tym mi się gra najlepiej, natomiast cała reszta to przyznam szczerze, że nawet sobie tutaj nie oglądałem. Mecz, słuchajcie, mecz ja ustawiam sobie na 4 bądź na 5 minut, gram na poziomie trudności legendarnym, mam wyłączony trudność zależną od piłkarza, natomiast mam włączony tryb rywalizacji, ponieważ jest to po prostu dla mnie trudniejsze i to mi się generalnie podoba. Cała reszta, no to również jest mniej istotna i przechodzimy do rzeczy najważniejszych, czyli oczywiście do sliderów. Słuchajcie, rodzaj rozgrywki, no to oczywiście własna, ponieważ jeżeli chcecie ustawić slidery, no to jak widzicie, musicie ustawić rodzaj rozgrywki własna. Cechy rozgrywki realistycznej tutaj zdania są podzielone, natomiast ja stwierdziłem, że ustawię sobie realistyczny, gdyż chcę mieć coś właśnie z tej nowej edycji, co jej wprowadziło, czyli właśnie te cechy rozgrywki realistycznej. Na pewno gra jest wolniejsza, na pewno jest taka, wiecie, mniej ciekawa pod względem jakby tego, jak dużo się dzieje i tak dalej, ale na pewno, jak sama nazwa mówi, jest realistyczniejsza, więc ja sobie to ustawiłem, ale przyznam szczerze, że nie każdemu może to pasować. Słuchajcie, efekty wiatru u mnie są włączone, natomiast mam to ustawione na średnie i efekty pogodowe są również włączone. Jakiś czas temu była tutaj opcja dynamiczne i przyznam szczerze, że jestem zdziwiony, że tego nie ma, ale właśnie ostatnio grałem na średnich.
Najważniejsze rzeczy, czyli mianowicie już suwaczki. Nasze suwaczki tutaj trochę zmian jest, to muszę przyznać, natomiast nie są takie zmiany spektakularne. Jak to zawsze u mnie, szybkość piłkarza, ja nie lubię tego zmniejszać, więc ja sobie po prostu delikatnie utrudniam, żeby bot był minimalnie, minimalnie szybszy do 53. To nie jest duża różnica, ale dużo osób sobie spowalnia. Ja nie lubię spowalniać swoich piłkarzy. Gra mi się gorzej, więc ja sobie po prostu wolę utrudnić grę, zwiększając sprint bota. Słuchajcie, strzelanie i tutaj są już większe zmiany, ponieważ niedokładność strzałów ja ustawiam sobie w ten sposób. Zwiększam sobie niedokładność strzałów zarówno u siebie, jak i u bota. U siebie bardziej, bo chcę, żeby gra była trudniejsza, żeby to było coś pomiędzy ultimate a legendarnym. Natomiast jeżeli chodzi o prędkość siły po strzale, no to przyznam szczerze, ja lubię sobie to zwiększyć. Naprawdę lubię sobie to zwiększyć, ponieważ no, mi to przynosi satysfakcję. Uwielbiam strzelać z daleka, więc prędkość piłki po strzale jest istotna, więc ja sobie to zwiększam. Niedokładny strzał głową, słuchajcie, tutaj mamy 34 dla mnie oraz dla bota. Na te wcześniejsze suwaki nie patrzcie, ponieważ ja tutaj dużo, dużo testowałem, natomiast aktualnie gram na takich oto suwakach, jeżeli chodzi o strzelanie, czyli niedokładny strzał głową 34 zarówno dla mnie, jak i dla bota. Słuchajcie, niedokładność podań, no i tutaj jest podobnie jak było, 62 dla użytkownika, 57 dla bota. Chcę, żeby te podania były bardziej niedokładne, ponieważ jest to ciekawsze, gdy ta piłka nie zawsze dochodzi do tego piłkarza, do którego powinna, a zwłaszcza robi to różnicę, gdy macie dobrych piłkarzy i słabych piłkarzy, wtedy widać naprawdę różnicę, jeżeli ktoś ma 90 podań, a jak ktoś ma 70 podań, więc warto sobie to nawet jeszcze troszkę zwiększyć, natomiast generalnie u mnie to wygląda w sposób następujący. Szybkość podań, słuchajcie, mam to aktualnie ustawione na 43 i 43, a więc jest to spowolnione. Te podania nie są tak szybkie, nie docierają tak łatwo do piłkarza. No i cel jest taki sam jak z niedokładnością podań. Natomiast jeżeli chodzi o niedokładne podanie głową, no to tutaj zwiększyłem sobie to dosyć mocno, bo przyznam szczerze, że ja nie czułem jakichś dużych różnic w tych ustawieniach niedokładnych podań głową, więc stwierdziłem, że sobie to utrudnię. No i dopiero gdzieś tam przy tych 70 zacząłem czuć jakąś większą różnicę, więc jeszcze większe utrudnienie, zwiększam liczbę błędów w podaniach po prostu głową. Częstotliwość kontuzji, słuchajcie, długo, długo grałem właśnie na 90, ale finalnie zwiększam sobie to do 95, a dotkliwość kontuzji niezmiennie na 40. No tutaj niestety tych kontuzji jest bardzo mało i mam wrażenie, że FC 26 jest całkowicie inne niż 25. Jeszcze mniej kontuzji wydaje mi się, że jest nawet przy tak wysoko ustawionej częstotliwości kontuzji. Natomiast próbujcie, no może u Was będzie inaczej. Jeżeli chodzi o gry na bramce, no to tutaj Wygląda to następująco. Umiejętności bramkarskie użytkownika na 52, a umiejętności piłkarskie bota na bramkarskie bota na 56, a więc jakaś tam różnica jest. No i tutaj też po prostu sobie troszkę tych bramkarzy polepszam, no bo wiecie, siłę strzału zwiększyłem, więc tutaj też przydałoby się, żeby oni troszkę lepiej bronili. Słuchajcie, ustawianie się zespołu to są bardzo ważne suwaki w kontekście tego, jak wygląda wasza gra i tutaj muszę przyznać, że są to suwaki, które warto ustawić pod siebie, ponieważ każdy gra inaczej, każdy ma inny styl gry i styl gry robi tutaj ogromną różnicę. No, na przykład u mnie to jakoś bardzo się nie zmieniło. W każdym razie ustawianie się, krycie mam tutaj ustawione na 66, określa to po prostu, jak bardzo presować będą piłkarze naszych jakby piłkarze przy piłce, jakby rozumiecie, tak? Gdy piłkarz jest przy piłce, to obrońcy jak bardzo będą presować, jak bardzo będą podchodzić do niego. Częstotliwość wybiegów, słuchajcie, tutaj jeszcze bardziej to zmniejszyłem do 40, ponieważ nie chcę mieć bardzo dużych luk za plecami, ponieważ bardzo często potem wystarczy podać długą piłkę za plecy, no i to sprawia, że ci nasi zawodnicy, no po prostu jednym podaniem są sam na sam z bramkarzem. Wysokość linii zwiększyłem to 73, 75, a więc coś kosztem czegoś i to mi się fajnie zbilansowało. Tu zwiększyłem, tu zmniejszyłem i naprawdę, naprawdę fajnie ten środek pola zwłaszcza się zagęścił, ponieważ właśnie ja lubię rozgrywać środkiem pola powoli, podaniami i to mi sprawia, że gra mi się po prostu lepiej. Długość linii, słuchajcie, zmniejszona do 32, a więc no są zmiany faktycznie względem poprzednich sliderów, natomiast szerokość linii, no tutaj minimalna zmiana do 48. To są małe zmiany, ale są i to po prostu sprawia, że dużo lepiej gra mi się w moim stylu, czyli właśnie podaniami głównie w środku boiska, chociaż też gram skrzydłami, nie ukrywam, że nie, ale lubię sobie tymi skrzydłami po prostu gdzieś tam zakończyć akcję, a rozpoczynać ją w właśnie środku pola. Słuchajcie, ustawianie się obrońców i tutaj mam 77, więc niewielka zmiana, ale ona jest, tak? Więc minimalnie sobie to zwiększyłem. No i następnie pasek siły uderzenia, to jest coś, co ustawiacie subiektywnie, tego nigdy nie zmieniam, nigdy tego nie testuję, nawet zostawiam to tak zawsze, tak jak zawsze na 50, ponieważ już się do tego przyzwyczaiłem. Niedokładność przyjęcia piłki i tutaj bardzo mocno sobie to zwiększyłem, jak widzicie, do 83 dla użytkownika i dla 77 dla bota, więc naprawdę zwiększone względem tych suwaków początkowych. Nieudany przechwyt, tutaj również mocno zwiększone, użytkownik 92, a bot 87 i to sprawia, że ta gra jest wolniejsza, zdarzają się błędy i z tych błędów naprawdę wynikają ciekawe rzeczy, no i jest to oczywiście dużo bardziej realistyczne, nieudane, niedokładne, przepraszam, odbicie piłki, tutaj również zwiększone u siebie do użytkownika do 91, natomiast u bota do 86, więc bardzo, bardzo wysokie tutaj te suwaki, ale przyznam szczerze, że gra jest realistyczniejsza i to mi się właśnie podoba. Wspomaganie odbioru użytkownik i tutaj spora zmiana, bo wcześniej to zmniejszałem, a teraz postanowiłem sobie troszkę to zwiększyć, więc 52 dla użytkownika i 59 dla bota i to sprawia, że troszkę ten bot zarówno po mojej stronie, jak i bot przeciwnik ma po prostu troszkę więcej do gadania, że tak powiem, tak? Zachowanie SI tutaj również klikamy sobie własne, więc mamy suwaki SI, no i słuchajcie, agresja w odbiorach 78, mocno, mocno zwiększone, ponieważ chcę, żeby ten bot był agresywny, żeby podejmował bardziej ryzykowne decyzje, na tym mi zależy. Szybkość konstruowania akcji i tutaj 65. Ja nie chcę zbyt szybkich, ofensywnych akcji, natomiast chcę, żeby bot je podejmował. Gdy ustawimy to za nisko, no to po prostu bardzo ta gra będzie wolna i bot będzie bardzo mało ryzykował, tak? Częstotliwość strzałów tutaj mocno, mocno zwiększone do 73, ponieważ chcę, żeby ten bot faktycznie, no tak jak mówiłem, po raz czwarty to mówię, podejmował ryzyko, tak? Częstotliwość podań z pierwszej piłki 60, minimalnie to zmniejszyłem, żeby spowolnić tą grę, skoro tu zwiększyłem, to tu chcę zmniejszyć, żeby to troszkę zbilansować. Częstotliwość dośrodkowań, od początku miałem to ustawione bardzo wysoko, ale i tak polecam nawet to ustawić do 88 czy nawet 9, ponieważ fajnie by było, gdyby ten bot po prostu próbował różnych, różnych rzeczy, więc tutaj jakiś strzał z daleka, tutaj dośrodkowania, różne rzeczy. Częstotliwość driblingu minimalnie zwiększona do 71 i częstotliwość sztuczek technicznych zmniejszona do 85. Trochę tego było za dużo i to już było takie za bardzo ultimate teamowe, że tak powiem, więc tak finalnie wyglądają moje końcowe slidery, słuchajcie. Dajcie znać, co uważacie, czy u Was jest jakaś różnica, no i przede wszystkim, czy będziecie korzystać z tych sliderów, ale wydaje mi się, że tak, bo naprawdę sporo osób z tych sliderów korzysta. Jeżeli chodzi o moją kamerę, to gram w ten sposób, czyli po prostu stare ustawienia. No gra mi się na tym najlepiej, na tej kamerze gra mi się po prostu najfajniej, więc to polecam, a tutaj przyznam szczerze, że nawet nic nie zmieniałem. O, widzę, że tutaj surowość sędziowską mam na surową i w sumie całkiem spoko mi się gra. Kontuzje oczywiście włączone, na to zwróćcie uwagę, żeby wam przypadkiem się nie wyłączyło. Zagrania ręką włączone bez karnych, bo za dużo wlewów było, więc po prostu włączone bez karnych. Tak oto prezentują się moje slidery, moje ustawienia na stan połowy lutego, także widzimy się w następnym odcinku już niedługo. Siemano.